No hej, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie z tej strony Krisu i zapraszam was już na ostatni odcinek poświęcony drużynie roku, czyli Pack Opening na moim kanale w poszukiwaniu niebieskich kart z drużyny roku, która kilka dni temu pojawiła się tutaj w paczkach. Dwie paczki za sto tysięcy coinsów. Wczoraj udało się tylko jedną paczkę za sto tysięcy coinsów otworzyć. Dzisiaj już spokojnie otworzymy sobie dwie paczki do końca e, tych paczek. Tylko czterdzieści cztery minuty, jako że jest po osiemnastej. Jak zaczynam nagrywać wam ten odcinek, oczywiście około dwudziestej, pojawi on się na kanale. Dwie paczki dzisiaj, no i naprawdę liczę na coś dobrego. Wczoraj najlepsza karta to był Paul Pogba, mimo że Ikera Casillasa tutaj pokazywali e, na paczce jako najlepsza karta. E, Casillas warty obecnie sześć tysięcy, Paul Pogba sprzedał się za tysiąc osiemnaście, więc jest to najlepsza paczka, jaka w historii trafiła nam się w pack openingach. E, wyprzedziła karta Paula Pogby e, kartę Luisa Felipe Kasmirskiego, tak jak wam mówiłem wcześniej, który sprzedał się za piętnaście tysięcy końców swojego czasu. Było to jeszcze, no, troszkę na początku tutaj naszej przygody z Fifą piętnaście. Otwórzmy sobie dzisiaj dwie paczki za sto tysięcy złotych. <laughs> Za sto tysięcy końców oczywiście, nie. I poszukajmy jakiegoś dobrego zawodnika, bo naprawdę byłoby cudownie trafić tak na koniec y, Team of the Year jakąś niebieską kartę, ale nie pogardzę też y, zwykłymi kartami, na przykład Neymarem, Bale'em czy Zlatanem Ibrahimowiczem też również, też również. Też po prostu byłoby miło taką kartę trafić. Już bez tutaj zbędnego gadania po prostu otwórzmy sobie te dwie paczki i zobaczmy, co w nich jak najbardziej się znajduje. Pierwsza paczka, ja nie patrzę, będziecie widzieli wcześniej, co się w niej, co się tam w, w niej stanie. Ja zamykam oczy, wy patrzycie, co jest, ja nie patrzę i dopiero jak skipnę, a nawet nie będę skipował, patrzcie sobie spokojnie, za chwilę sobie przewinę. Paczka już pewnie się tam dla was robi, ja nie patrzę, ja nie wiem, co tam jest, dobra. Paczka już pewnie jest gotowa, ja zaglądam, patrzę. Patrzę i nie widzę na razie żadnego zawodnika wartego cokolwiek. Jest oczywiście Carlos Vela, którego do hiszpańskiego składu kiedyś kupowałem za sześć tysięcy końców. Nic, nic. Żadnej niebieskiej karty, o matko. O, żeż ty. A jejku. <laughs> No i jak ja mam, moi drodzy, skomentować taką paczkę? No to jest tragedia, to jest tragiczna paczka. Poczekajcie, może Vele wyślę na rynek, na rynek transferowy, żeby tutaj nie przedłużać. No Mignolet na pewno nic nie będzie warty, Benteke też. Rodriguez, no nie oszukujmy się. Nie oszukujmy się, że ktokolwiek będzie coś warty. Dam wszystkich do klubu, nie będę tego quicksellował, może kiedyś tam któryś z zawodników się przyda. Buffon pewnie też już nic nie warty, więc y, nawet nie wiem, po co go wysyłałem na listę transferową. Fajnie, mamy trzech graczy z rezerwowego, znaczy już z duplikatu z Paris Saint-Germain, a ten najbardziej, którego byśmy chcieli, czyli Zlatan Ibrahimowicz, nie mógł się trafić. Myślę, że tutaj nic y, nic nie będzie warte e, odrobiny chociaż końców, więc no może bez zbędnego ty, chociaż Aurier, może, tak samo zresztą jak Van der Wiel. No a reszta, no to wiadomo, raczej Quicksell, nie będziemy się tutaj rozdrabniać. No i <laughs> emocje wasze po pierwszej paczce, no chyba brak takowych, prawda? Tragedia, tragedia. Dobra, druga paczka, no teraz będę patrzył, teraz będę patrzył i zobaczę, jak w niebieskiej karcie tutaj, znaczy w tej niebieskiej paczce e, roluje się, roluje się i pokazuje się Cristiano Ronaldo albo Leo Messi. Otworzę ją sobie właśnie teraz i... I dajcie mi coś dobrego w tej paczce, bardzo was proszę, naprawdę cokolwiek dobrego E A, tak na pożegnanie drużyny roku, jeżeli chodzi o mój skromny kanał, na którym jeszcze żadna niebieska karta nie zagościła. Zobaczmy, może teraz zagości. Proszę, widzę, jak ona się robi. Niech naprawdę przyniesie ona coś dobrego. Leo Messi? Cholera. Pepe. Pepe. No i tutaj nic dobrego być, no nie może. O, naprawdę. Cholera, naprawdę. Naprawdę, nic. Jeszcze za chwilę sobie otworzymy paczkę za siedem i pół tysiąca. Zaczekajcie, bo może w niej coś na nas czeka. No tutaj nic, nic, kompletnie nic. Chicharito, Javier Hernandez, Blind, Bacca. Nic tutaj nie ma. Nic w tej paczce nie ma. Wyślę to wszystko do klubu, niech to sobie tam siedzi. Z tych zawodników, nie wiem, Pepe może się coś sprzeda więcej niż, za więcej niż Quicksell. Tak samo <clears throat> Rafa Varane, Bernat raczej nie, ale Louis Cremi, no na pewno myślę, że sprzeda się za więcej niż tysiąc końców. Reszta to spokojny Quicksell. A, kurde. I co ja mogę zrobić, moi drodzy? Otworzymy sobie jeszcze tą paczkę złotą za siedem i pół tysiąca. Jeżeli trafi się tam coś fajnego, to, to będę miał na jeszcze jedną za siedem i pół tysiąca. Taki krótki pack opening, <clears throat> chociaż wydaliśmy już tyle pieniędzy, że a, nie mam pytań. Dobra, paczka, lecimy. Kurczę, co ja, co ja robię? Już z tych emocji nie wiem, co robię. Leo Messi, paczka za siedem i pół tysiąca. Tutaj skipnę, bo jeszcze dzisiaj nie skipowaliśmy. Skip! Jest Thomas Müller! Brawo, to mogłem, wiecie co? Mogłem tutaj usiąść i zrobić dla was dwieście tysięcy coins pack opening. By, by nam to zajęło przynajmniej te dwadzieścia minut, ale byśmy się cieszyli z pack openingu, ponieważ najlepszą kartą, jaką dzisiaj trafiamy, jest Thomas Müller w paczce za siedem i pół tysiąca, a nie w paczkach za sto tysięcy. No jak widzicie, Müller będzie tutaj warty koło dwóch tysięcy, tysiąc pięćset. Boże, Müller jest nic nie warty właśnie. Kompletnie nic nie warty. Czy jak ja całą paczkę opylę na Quicksellu, to styknie nam na jeszcze jedną paczkę? No niestety nie styknie. Wiem, głupota sprzedawanie Millera za... No dobra, Millera chociaż wystawię za tysiąc. Nie wiem, jak to będzie, zobaczymy. Za tysiąc końców, niech on sobie idzie. Maxwell, resztę dam na Quicksell.
Cokolwiek by tutaj nie było, nic tu i tak nie widzę. Quicksell. No i co? Widzimy się za chwilę, ja posprzedaję kilku zawodników i otworzymy jeszcze jedną paczkę za siedem i pół tysiąca. Okej, jak widzicie, mamy siedem tysięcy sześćset coinsów. Udało się kilku zawodników, których na pewno używać nie będziemy, squicksellować, więc mamy na jeszcze jedną paczkę. Otwórzmy sobie może z kimś innym niż, niż Leo Messi, który szczęścia nie przyniósł. Może Eden Hazard, może Eden Hazard. Niech on coś przyniesie. To jest ostatnia paczka w dzisiejszym pack openingu i ostatnia paczka z drużyny roku. Może teraz coś dobrego, jakiś inform, cokolwiek dobrego, niestety nie. Chociaż jest, jest Kyle Walker, e, ale ilu zawodników dropnęło? Matko, sami zawodnicy. No i Kyle Walker będzie kosztował około, naprawdę około pięciu tysięcy może? trzy, trzy, koło, no koło czterech tysięcy za Kyle'a Walkera, Walkera dostanę, więc e, no więc nie jest najgorzej, aczkolwiek nasze coinsy będą tak wyglądały, ponieważ nie planuję kupić e, żadnych, e, tutaj żadnych coinsów, więc zostanie to, na, e, zostanie tak jak wygląda, czyli będziemy od nowa zarabiali tutaj na naszych zawodników, więc jak widzicie troszkę biedny okres nas, na, nas, nas czeka, ale mamy dobry skład, myślę, że powinno to jakoś wyglądać. Ja się z wami żegnam, bardzo dziękuję wam za oglądanie. No, szczęścia w, tych, w tej drużynie roku na pewno nie mieliśmy, tak samo zresztą jak w tych paczkach za sto tysięcy, łącznie otworzyliśmy trzy paczki za sto tysięcy coinsów i najlepsza karta z nich to Paul Pogba, warty osiemnaście tysięcy coinsów. Znaczy przynajmniej za tyle go sprzedawałem, jego cena pewnie pójdzie w górę, tak do dwudziestu pięciu myślę znowu podskoczy, no ale niestety nie trafiamy nikogo z drużyny roku, cholera jasna, nie wierzę, ale jeszcze co tydzień wychodzą informy, niedługo wyjdą może jakieś dobre karty, jeżeli któryś z dobrych graczy złapie formę. Pootwieramy paczki i może w końcu ktoś na ten kanał wpadnie warty naprawdę naszej uwagi. Ja się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie, uwinęliśmy się w osiem minut. Życzę wam spokojnego wieczoru, trzymajcie się, na razie, cześć!